Pikieta przed szkołą podstawową w Kielnie, nieopodal Trójmiasta. To w tej placówce 15 grudnia ubiegłego roku miało dojść do profanacji krzyża.
Jesteśmy katolikami, chrześcijanami, chodzimy do kościoła, chrzcimy dzieci, idą do komunii. I nie pozwolimy na to, aby bezczeszczono symbol naszej wiary.
Wśród protestujących znaleźli się m.in. mieszkańcy Kielna i rodzice dzieci uczęszczających do tamtejszej szkoły.
Chciałbym przede wszystkim podziękować wszystkim, przede wszystkim dzieciom. To te dzieci są tymi bohaterami, które nagłośniły tą sprawę, którym krzyż nie jest obojętny.
Przypomnijmy, tuż przed świętami Bożego Narodzenia na lekcji języka angielskiego nauczycielka ze szkoły podstawowej w Kielnie miała zdjąć ze ściany krzyż i wyrzucić go do kosza. Wcześniej miała żądać tego od dzieci, ale te odmówiły.
Tym samym wypełniły przesłanie, które przyświeca tej szkole, a mianowicie są to słowa Jana Pawła II. Każdy z was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, który trzeba podjąć i wypełnić. Jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć. Jakiś obowiązek, powinność.
Emocje wokół sprawy są ogromne. Gdy rodzice i posłowie po wydarzeniu chcieli udać się na umówione wcześniej spotkanie z dyrekcją, zastali zamknięte drzwi. Gdy już udało się wejść do środka, dyrekcja wezwała policję, aby wyprowadziła media, choć sama dyrektor udzielała w środku wywiadu.
Media opuszczają szkołę.
Ma pani polecenie, tak? Dobrze, proszę opuścić na pani dyrektor.
Sprawę bada już prokuratura rejonowa w Wejherowie. Stosowne zawiadomienie złożył wójt gminy Szemud.
Jako wójt gminy sprzeciwiam się niszczeniu, usuwaniu lub znieważaniu jakichkolwiek symboli religijnych, niezależnie od wyznania. Gmina konsekwentnie stoi na stanowisku poszanowania wszelkich przekonań religijnych, wzajemnego szacunku oraz dialogu opartego na faktach.
Dyrektorka szkoły została przesłuchana w charakterze świadka. Z kolei ucząca angielskiego kobieta, która miała wyrzucić krzyż do kosza, została już zawieszona.
Co w takim razie nie wyszło, że no dzieci jednak nie czuły się dobrze, przynajmniej te, które wierzą w Chrystusa, wierzą w Pana Boga. Co poszło nie tak w takim razie? Dobór kadry nauczycielskiej? Gdzie popełniliście błąd?
Sprawa w dalszym ciągu jest wyjaśniana. Proszę dać nam spokojnie ją wyjaśniać.
Jednak w takiej sytuacji trudno o spokój. Krzyż to fundament życia każdego chrześcijanina.
Wszystkich nas ta sprawa też dotyczy, dlatego że rządy, które są w tej chwili w Polsce, no słyną ze słów opiłowywania katolików.
Musimy was opiłować z pewnych przywilejów.
Ta wypowiedź niestety wciąż jest, jak widać, aktualna. Tymczasem w sprawie krzyża z Kielna wypowiedziała się również minister edukacji Barbara Nowacka.
Bez względu na to, W co kto wierzy, to każdy ma prawo do poszanowania godności swojej wiary.
To są po prostu szczyty hipokryzji, bo przecież to właśnie ta minister zaczęła wyrzucać lekcje religii ze szkoły, to ona zaczęła wprowadzać edukację zdrowotną, która stanowi bardzo jasny atak na katolicką antropologię i na wartości chrześcijańskie.
Tego typu ataków jest niestety coraz więcej. Jednym z nich było usunięcie krzyża z tej sali obrad Rady Miejskiej w Legnicy.
No cóż, ten krzyż przeszkadza. Przeszkadza w czym? W obradach? W rozmowach? Nie mam pojęcia, w czym ten krzyż może przeszkadzać.
I to rzeczywiście jest fundamentalne pytanie, w czym przeszkadzał krzyż w Legnicy czy krzyż w Kielnie. Tego na razie się nie dowiemy, ale pewne jest to, że dla chrześcijan każdy akt profanacji budzi uzasadniony niepokój i sprzeciw.